Cześć, z tej strony Oskar. Spotykamy się ponownie dzisiaj przy paczce, która przyjechała do mnie z zagranicy, z Wielkiej Brytanii. Zobaczmy, jakie tym razem gry tutaj przyjechały. Mamy troszeczkę gier, widzę, na P S trzy, na Xboxa Classica, tutaj. No, na razie w tym momencie to może nie widać tego w kadrze, tak, może przesunę, o. No, będę zaraz wszystko pokazywał do kamery. Na początek prośba, żebyście dali łapkę do góry i napisali komentarz. A być może jeśli jesteś nowym widzem, to zachęcam Cię, żebyś obejrzał starsze materiały, których mam na kanale nagranych ponad tysiąc i żebyś zostawił suba. Te wszystkie cztery rzeczy muszą być, czyli łapka do góry i komentarz, subskrypcja oraz zachęcam do obejrzenia starszych filmów, to jest czwarta prośba. Bez tego nie będzie tutaj yy, kanału. No, liczę na Was, będziecie mnie wspierać tutaj łapkami i komentarzami, wtedy moje filmy będą się wyświetlać innym osobom na głównej stronie YouTube'a. Będę również wdzięczny, jeśli moje filmy będziecie udostępniać na Facebooku, na głównej stronie, na ścianie, czyli jako post. Wtedy również wasi znajomi dowiedzą się o moim kanale. Będę bardzo, bardzo za to wdzięczny, jeśli udostępnicie moje filmy na Facebooku. Na różnych grupach również. Dziękuję bardzo. Także zobaczmy, co dzisiaj przyjechało. Zaczynamy. Na P S trzy mamy Call of Duty Black Ops. Na P S trzy dalej Saints Row dwa. Coś w stylu G T A. Kto grał, to wie. Assassin's Creed Revelations w czarnym pudełku. I Assassin's Creed trójka. Dalej mamy wyścigi Motor Storm jeden, motocykli i chyba też kładów. I chyba też nawet pojazdów takich terenowych, w sensie samochodów, tak? Tak. Bardzo ciekawe, chętnie bym kiedyś to wypróbował. To jest na PlayStation trzy. I pozostając w tematach wyścigów mamy Need for Speed Most Wanted. Teraz dalej mamy Minecrafta. Saints Row the Third. Mirror's Edge. Skaczemy tutaj po dachach budynków. Kiedyś pokazywałem live'a. Natomiast prawdopodobnie ta gra mi źle działała, bo ja mam pad nieoryginalny. Taki nie typowo PlayStation trzy, tylko taki po prostu zwykły na U S B, który również działa z P C-tami. Prawdopodobnie dlatego, gdy czasami naciskałem bodajże R dwa od skoku, to spadałem w przepaść. Gdybym grał na oryginalnym Six Axis albo DualShock trzy, prawdopodobnie byłoby wtedy poprawnie. Ale gra godna uwagi. Również chyba wyszła na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i prawdopodobnie też na P C. Mamy teraz tutaj Beijing dwa tysiące osiem, Olimpiada. Assassin's Creed Brotherhood, nawet dwie sztuki.
Przy czym ta jedna chyba jakaś edycja specjalna, bo ma błyszczącą okładkę tutaj tego Asasyna całego. A ta po prostu jest tradycyjna. Ale nie widzę tutaj jakiś... Nie, tu po prostu jest dopisane Special Edition, tak. Więc tu jest Special Edition, okej. Na początku myślałem, że dwie identyczne są okładki, tylko się błyszczy. I jeszcze jedna sztuka, ale też właśnie zwykła edycja. A niżej mamy Horror, Dead Island Riptide Special Edition, też specjalna edycja tutaj. Z jakimiś dodatkami. No pozostając jeszcze w tematach P S trzy, to mamy Medal of Honor y, Tier jeden Edition. Kiedyś grałem w to, bardzo fajna strzelanka. Ciekawy jestem, czy do tej pory serwery działają. Bardzo możliwe. Uncharted dwa. Mamy Gran Turismo pięć Prologue. Jest też Brink. L A Noire od Rockstar Games. Jeszcze jedna sztuka tego Beijinga od Segi. I mamy też Dead Rising, to pożądana gra przez wiele osób. O, a tu mamy coś bardzo ciekawego. Takiej okładki to jeszcze nie widziałem, takiej trójwymiarowej. O, zobaczcie, jak to fajnie się mieni. Pełne trzy D. <laughs> No nie wiem, hologram może tak nazwijmy. Tylko co to zmienia tutaj tak naprawdę, aż sam muszę się przyjrzeć. No taki robot jest tutaj jakiś, czy taki mech, czy gość w takim kombinezonie i po prostu tak w trzy D jest. Ale też Sega to zrobiła, ale tą okładką można powiedzieć, że mnie kupili jako samo wydanie, bo samej gry to za specjalnie nie znam, jest to Vanquish, chociaż nieraz bywało w tych moich paczkach, ale ja tego nie znam. No prawdopodobnie jesteśmy gościem jakimś tutaj mechazordem, jakimś megazordem, czy w kombinezonie takim, no ciekawe. A zobaczmy, jak okładka wygląda pod tą nakładką. No wygląda normalnie, czyli tak jak tutaj, gdzie w trzy D, to tu mamy normalną jej wersję, ale to jest fajne po prostu. Zawsze takie w dzieciństwie się zbierało takie różne trójwymiarowe obrazki, prawda? A tu jest duże takie coś, dużego, nie? Fajna rzecz, no w kolekcji jak najbardziej warto coś takiego sobie mieć. A tu jeszcze nawet się to otwiera. Nie, to się nie otwiera, to się odrywa tutaj już. Tutaj klej puścił. Myślałem, że to otwieralne jest, bo tak zahaczyłem, ale nie, nie, tutaj lekko klej puścił, no ktoś będzie musiał sobie to podkleić, jeśli dokupi. Polecam takie rzeczy na taśmę dwustronną robić. Ta taśma dwustronna jest taka mocna, taka twarda, że takie rzeczy trzyma. No dobra, zobaczmy dalej. Mamy dwie sztuki Call of Duty Modern Warfare trzy. Mamy Killzone dwa. I mamy jeszcze jeden Assassin's Creed Brotherhood, tym razem edycja Platinum. I jeszcze jedna, ale zwykła edycja tej samej gry. I z P S trzy, z tego co widzę, to chyba na razie wszystkie tytuły. Teraz lecimy, może no niech będzie Xbox Classic, no lećmy z czymś retro. Tom Clancy's Ghost Recon, część pierwsza, bo później były na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i na P S dwa inne jeszcze tam części, tak? To jest pierwsza, w ogóle pierwsza, pierwsza Ghost Recona. Rainbow Six Lockdown na Xboxa Classica.
Też Tom Clancy. I jeszcze jeden Tom Clancy, Ghost Recon Island Thunder. No, jedna z kolejnych części. Ta rzadka, takiej jeszcze w paczce nie miałem tego Island Thunder. Ciekawe, gdzie to się dzieje, w Wietnamie czy gdzieś. No bardzo możliwe, tutaj na obrazkach widzimy jakąś dżunglę. No to patrzymy dalej teraz. I teraz mamy znowu coś ciekawego na Xboxa Classica. Mission Impossible Operation Surma. A teraz w ogóle tak nawiasem mówiąc, jeśli jesteśmy przy temacie Mission Impossible, to widziałem newsa, że bodajże ak-, polski aktor Marcin Dorociński będzie grał w najnowszej części obok Toma Cruise'a w najnowszej części Mission Impossible. Co o tym powiecie? Będziecie oglądać? Yy, no ja jako fan prawdziwy retro to uznaję tylko pierwszą część Mission Impossible, która była nawet fajna z tym Johnem Voightem. Tam jeszcze Emilio Estevez był i jeszcze jakaś taka aktorka w jednej z głównych ról. No tam była taka intryga i taka tajemniczość, natomiast pozostałe części, no oglądałem chyba tylko dwójkę i trójkę, no to była... Więcej było tam akcji i seksu niż, no nie wiem, takiej intrygi, takiej nutki tajemnicy. No nie wiem, jak te najnowsze części, tych nie widziałem i ta, co będzie z tym polskim aktorem, no ciekawe. No dajcie znać, czy lubicie Mission Impossible. Jeszcze był serial, który kiedyś leciał bodajże na T V N siedem i na R T L siedem u nas w Polsce. Ale nie oglądałem go, wiem tylko, że był. Z lat chyba siedemdziesiątych albo sześćdziesiątych. Także to, to tyle. Teraz mamy Xboxa trzysta sześćdziesiąt i mamy Dead Rising, yy, dwójkę. Przed, przed chwilą mieliśmy ją na P S trzy. Postaram się ją tutaj pokazać dla porównania. Gdzieś tutaj była ona mi. O. No to możemy sobie tę samą grę zobaczyć tutaj, yy, na dwie platformy. No okładka praktycznie taka sama, tylko że na Xboxa minimalnie większa. Patrzymy dalej w takim razie. Na Xboxa Classica mamy full, yy, Full Spectrum Warrior. Strzelanka bodajże T P P. Yy, Gears of War dwa i jeszcze jedna sztuka, dwie mamy sztuki tutaj. I jeszcze mamy Gears of War jeden. I jeszcze jedną dwójkę mamy tutaj na same Gears of War. I jeszcze jedną mamy jedynkę tutaj, D C Classic. I Assassin's Creed Brotherhood. Tym razem na Xboxa. A tu widzę, y, mam prezenty jakieś mam. Patrzcie, nawet y, dostałem Kinder Bueno od Bartka. Zobaczcie, jaki dobry kolega nawet mi słodycze wysyła. Dziękuję bardzo. Słodycze dostałem, batoniki i tutaj jakiś jeszcze, nie wiem, cukierek. Jakaś śliwka chyba. Merci. Nie wiem, skąd to <laughs> wziął. Ja-, jakiś jogurtowy cukierek. I tutaj jakaś frutella. No. Dziękuję bardzo. Ja słodycze zawsze lubię, także poczęstuję się bardzo chętnie. I was bym chętnie poczęstował. Dziękuję bardzo. Zobaczcie, jakiego mam dobrego kolegę. Nawet pamięta o tym, że ja słodycze lubię. No dobra, patrzymy dalej. Na P S trzy tutaj jeszcze mamy parę tytułów jednak. Myślałem, że to będą już wszystkie, a tu jednak jeszcze parę jest. No widzę, że jest Uncharted trzy, Drake Deception.
Mm, Tom Clancy Rainbow Six Vegas dwa w wersji Platinum. Mamy Battlefield cztery. Mamy tutaj y, jeszcze jedną sztukę Motorstormu, który dzisiaj już, już był. Ale to nic złego. To jest pozytywna gra i myślę, że sporo osób będzie zainteresowanych i, i tymi obiema sztukami. Znaczy sporo, no dwie osoby kupiły, ale na pewno nie jedna osoba rzuci okiem na to. Prawda? No dalej mamy tutaj Call of Duty Modern Warfare yy, w wersji Game of the Year Edition. Na górze mamy napisane. I mamy Saints Row cztery. Tam wcześniej mieliśmy dwójkę i trójkę, no to mamy tutaj, zdaje się, że komplet chyba były tylko trzy części na P S trzy, bo jedynka chyba była na P S dwa? Chyba. A to nawet nie wiem, bo nie grałem. Yy, Bioshock Infinity na P S trzy z okładką tutaj, gdzie gość jest jakąś taką spluwą. Assassin's Creed Brotherhood, jeszcze jedna sztuka. Bardzo fajny multi jest w ogóle w tej grze. Yy, Resistance Fall of Man, yy, część pierwsza. Yy, to mogę przy okazji pokazać. <clears throat> W ostatnim numerze P S X Extreme, który zresztą pokazywałem niedawno na kanale, jest pokazana y, historia upadku tego, y, tej serii Resistance. No ogólnie warto to sobie poczytać. Nie wiem, czy teraz to znajdę tak na szybko. No postaram się. Yy, dziewięćdziesiąta druga strona. No to byłem blisko. No właśnie, jest historia upadku tej serii, Resistance, upadek serii. Właśnie na y, tej stronie mamy okładkę jedynki, zobaczcie. No możemy sobie to zobaczyć, może to tak raczej. Nie, dobrze pokazywałem. Tutaj ja patrzę na ekran, tak? Dobrze pokazuję w ten sposób. No warto się ogólnie, myślę, też zaopatrzyć w ten numer i ogólnie tę serię. No może jeszcze za chwilę będzie tutaj dwójka. Jak nie, no to ja jeszcze chyba mam dwójkę do sprzedania, bo jeszcze chyba została. Trójki już nie mam natomiast. Bo były, zdaje się, że trzy części. Teraz mamy Need for Speed Shift. Później był Shift dwa, z tego co pamiętam. No i mamy ostatnie dwie gry. Little Big Planet, ale edycja Game of the Year Edition. I mamy też Dirt dwa, czyli Colin McRae Rally w wersji tutaj Platinum. Też bym chętnie pograł. No dobra, to teraz mamy Xboxa trzysta sześćdziesiąt i parę tytułów na PlayStation dwa. No to może pozostając w klimatach retro. Dirt, Dirt Track Devils. Kiedyś pokazywałem tą grę na moim kanale. Bardzo pozytywna, bardzo fajna. Nawet sobie ją zostawiłem w kolekcji. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj jest, tak? Gdzieś tutaj na mojej półce jest. Możecie sobie archiwalny livestream obejrzeć. Polecam to bardzo. Jeździmy tutaj różnymi y, terenowymi wyścigówkami.
Grafika w stylu PlayStation jeden, a mimo że gra jest na PlayStation dwa, ale klimat tych lat dziewięćdziesiątych jest to zachowany. Gra od Midasa. Midas nie wszystkie rzeczy to wydawał gówniane. Niektóre gry od Midasa były fajne, na przykład to. Zachęcam ogólnie się w to zaopatrzyć, jest to, jest to godne uwagi. Na P S dwa jeszcze mamy Buzz the Sports Quiz, czyli na te kontrolery, czyli granie w teleturniej. Kontrolery wyglądają właśnie tak jak tutaj. Już kiedyś je pokazywałem na innych unboxingach. Na górze mamy czerwony przycisk i niżej bodajże cztery kolorowe. Można grać w teleturniej ze znajomymi. Na P S dwa jeszcze mamy Jet Sky Riders, czyli jeździmy na y, skuterach wodnych. Kiedyś bardzo chciałbym na prawdziwym się przejechać. Można wypożyczyć. Y, I nawet Kawasaki to firmuje, proszę zwrócić uwagę, czyli prawdziwa firma, która no, produkuje motocykle i właśnie te skutery wodne. I Eidos wydał to. No może być to ciekawe, jeśli to jest w trybie arcade'owym. Może, kto wie, może nawet jeśli będę miał jeszcze chwilę czasu, to bym nagrał jakiś filmik z tego. Bardzo chętnie, ja takie, takie rzeczy lubię. Jeszcze jest taka gra yy, Jet Rider chyba na PlayStation jeden czy na Nintendo sześćdziesiąt cztery, już teraz nie pamiętam, też o skuterach wodnych. Kiedyś też chętnie bym ją zagrał i pokazał. Chyba Jet Rider. Możecie mnie poprawić, jeśli tu przekręciłem. Summer Athletics, czyli mamy tutaj yy, olimpiadę. Nie znałem tej gry też, pierwszy raz to widzę. Ktoś to wydał? Firma czterdzieści dziewięć Games, czterdzieści dziewięć Games i D T P Entertainment. Jakieś takie, tutaj mamy logotypy. Pierwszy raz widzę tę grę, pierwszy raz widzę te firmy. No ciekawe. Yy, mamy teraz Pinball, Play It Pinball od właśnie Play It. Firma na dole, tutaj mamy pokazaną firmę. Pinballe zawsze są spoko. I czy mamy coś jeszcze na P S dwa? Tak zerkam. Nie, chyba zostały nam tylko Xboxy, ale zaczniemy może od Xboxa Classica. Conflict Desert Storm, czyli znowu mamy tutaj strzelankę z widokiem z trzeciej osoby. I chyba reszta to Xboxy trzysta sześćdziesiąt, jeśli widzę. Najpierw może coś bez okładki. Dirt trzy, czyli przed chwilą mieliśmy Dirta dwa na P S dwa. Mogę to pokazać. No to tu kolejna część jest na Xboxa. No akurat bez okładki się trafiła, no ale jak ktoś chce, to może ma ktoś okładkę, może ktoś ma instrukcję, sobie skompletuje, a może ktoś po prostu nie zbiera okładek, nie zbiera y, instrukcji, po prostu chce mieć grę, żeby pograć w nią. Są tacy też ludzie, nie tylko kolekcjonerzy. Różne są osoby, które zbierają gry. No dobra, to mamy teraz Rage Anarchy Edition. Ona miała jakieś właśnie tutaj dodatkowe rzeczy. Mamy Assassin's Creed y, Black Flag, czyli Piraci. FIFA czternaście.
Widzę, że jedna gra na Nintendo Wii się zawieruszyła. Just Dance dwa, More Tracks, More Fun. No dobra, na Wii też coś mamy. Yy, tu mamy znowu coś bez okładki. Na Xboxa jest to Battlefield trójka. Chyba nawet tutaj dwie płyty są. Tak, tu są dwie płyty. No akurat też bez okładki. No bywa, tak jak mówiłem, bywa. Ale dalej wszystkie już są z okładkami. Mamy teraz dwie sztuki Medal of Honor Warfighter Limited Edition. Z czego jedna jest właśnie jakoś, ma tutaj dostęp do jakiejś bety Battlefielda czwórki, ale pewnie to już nieaktualne, nie? Ale no odróżnia się okładką, no ma tutaj lekką różnicę. I dalej mamy Call of Duty Ghosts. O, tą część właśnie dużo osób zabiega, mimo że to nie jest jakiś unikat, ale Ghostsa, jak zawsze tylko mam, to zawsze wszystkie schodzą. Wszystkie po prostu ludzie wykupują. Może jakaś dobra część. W to akurat nie grałem. Battlefield trzy Limited Edition. Battlefield Bad Company dwa, też Limited Edition. Dalej mamy Bulletstorm Epic Edition. Już to wielokrotnie mówiłem, alternatywa dla Duke Nukem Forever. Podobno lepsza, ale nie grałem. No nie mam Xboxa też przede wszystkim, to nie mogę za bardzo zagrać. Mamy Gears of War dwa i jeden, kolejne tutaj sztuki. Mamy Killzone dwa, ale to na PlayStation trzy, tylko w takim dużym pudełku ktoś tutaj yy, zamienił. No to ja to sobie później poprawię. No, płyta oczywiście w środku jest. Ja potem to zamienię, włożę do odpowiedniego pudełka. I mamy coś jeszcze na Xboxa Classica, jednak jeszcze jest coś. True Crime Streets of L A, to też na PlayStation dwa wyszło. Akcyjniak, coś, mm, alternatywa dla G T A, można powiedzieć. Miałem kiedyś to, nawet, nawet grałem trochę. Nie wiem, czy na jakimś odcinku też na live'ie, chyba tak, na jakimś live'ie też. Assassin's Creed Brotherhood, kolejna sztuka na Xboxa. Mamy właśnie jeszcze jednego Mirror's Edge. Mamy Project Gotham Racing trzy, czyli wyścigi. No powoli zbliżamy się do końca. Mamy Dishonored. Może tak, tu będę teraz układał. Mamy Ghost Recon Advanced Warfighter. No właśnie tu kolejna część Ghost Recona. Tak jak wcześniej mówiłem. Beowulf The Game. To chyba jakiś będzie horror prawdopodobnie. A nie, chyba bardziej fantasy jakieś coś takiego. Nie znam tego, szczerze powiedziawszy. Kojarzę tylko tytuł, ale nie widziałem tego nigdy. Assassin's Creed Revelations yy, i jeszcze jeden Beijing dwa tysiące osiem. Chyba już trzecia sztuka. Mamy Battlefield Bad Company dwa. Mamy... O, to tego pierwszy raz tu widzę też, jakiś tytuł Shadow... Shadowrun. Bo tutaj mamy pełny tytuł, tutaj akurat mnie naklejka zasłoniła, ale tę naklejkę to łatwo usunąć tutaj. Yy, te naklejki z Seksa to są łatwe do usunięcia. Tak tylko już pokażę, żeby ktoś nie myślał, że jak to już jest naklejone, to tego już się nie da absolutnie usunąć. To po prostu Schodzi bez żadnego problemu. Shadowrun. Pierwszy raz widzę tę grę, jakoś taka układka też ma, którą pierwszy raz widzę. Microsoft robiło i... I jaka to firma jest? Fatas... Nie, Fasa Studio. Pierwszy raz to widzę. Nawet nie wiem, co to za gatunek gry. Czy jakiś slasher, jakiś coś, coś jak Devil May Cry. Nie mam pojęcia. Pierwszy raz tę grę widzę i słyszę o niej. No, czasami się zdarzają takie gry, o których pierwszy raz człowiek widzi i słyszy. No przynajmniej ja, no nie? U F C dwa tysiące dziewięć Undisputed i Battlefield Bad Company dwa. Mamy Virtua Tennis trzy od Segi. No też do, ludzie to kupują. W sensie jakoś tak szybko to ostatnio mi poszło, bo miałem. Tylko, tylko że chyba dwójkę. Virtua Tennis dwa tysiące dziewięć, o to myślę, że jeszcze szybciej pójdzie, bo to jedna z ostatnich już części. Też Sega wydała. Viking Battle of As-, yy, for Asgard. Też chyba to szybko dosyć poszło przy ostatnim razie. Mamy dwie sztuki Dishonored. Błyszczące okładki. No i jeszcze jedną sztukę to mogę jeszcze od razu pokazać, bo jeszcze trzecia się trafiła. I dalej mamy tak, Bulletstorm, ale edycja normalna, bo wcześniej mieliśmy Epic Edition. Mamy Gears of War dwa, ale edycja Classics. Na górze na zielonym napisane mamy. Mamy Gears of War jeden zwykłe wydanie. Mamy Dead Island pierwszą część. I ostatnie pięć gier to Crackdown dwa, yy, Table Tennis od Rockstar Games. Mamy Too Human. Mamy Time Shift, też chyba po raz pierwszy widzę tę grę. U mnie jeszcze w paczce się ani razu nie trafiła. Prawdopodobnie jakaś science fiction strzelanka. Coś może jak Gears of War, nie wiem. I John Woo Stranglehold. John Woo taki reżyser filmów akcji. Więc prawdopodobnie gra też akcji. W to nigdy nie grałem, ale to się często w paczkach pojawia. Także to tyle, moi kochani. Tyle gier y, tutaj się właśnie y, trafiło tym razem. Właśnie tak może pokażę, bo leżą właśnie tutaj na podłodze. O tak może. Także jeśli ktoś jest czymś zainteresowany, to proszę śmiało dawać znać do mnie na Messengera. Albo na retroarchiwizację, albo na mój prywatny Messenger Oskar Wądołowski, albo na maila oskar trzysta czterdzieści cztery małpa w p kropka p l, albo można też się ze mną skontaktować telefonicznie pięćset siedemnaście pięćset osiemnaście trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Wiadomo, ja jestem mobilny, wiadomo, łatwo mnie znaleźć. Wszystkie te gry myślę, że dwadzieścia złotych, od dwudziestu złotych to już dzisiaj, dzisiaj przy takich cenach drożyzny wszystkiego, to od takiej ceny ja tutaj zaczynam. To już, już nie ma tych czasów, gdzie to po dziesięć złotych czy po piętnaście chodziło, no niestety to już, to już dwadzieścia złotych. Myślę, że to jest uczciwa cena. Dzisiaj nawet obiad pójść zjeść albo kebaba to już jest nawet powyżej dwudziestu złotych, także uczciwie myślę tutaj, tutaj nikt nikogo nie oszukuje, nie, nie kantuje, prawda? Nie zdzieram z nikogo do kasy, jeśli ktoś jest zainteresowany, to śmiało, wiadomo jak mnie znaleźć. No i będę wdzięczny, jeśli dasz łapkę do góry, napiszesz komentarz, dasz suba i udostępnisz mój film, yy, na Facebooku. Także dziękuję bardzo i zapraszam do następnych materiałów na moim kanale. Yy, wkrótce będziemy właśnie grali w kolejne tytuły. Kupiłem, yy, a to mogę pokazać jeszcze na koniec, bo to się pojawi na kon-, yy, myślę, że za parę dni.
Kupiłem jeszcze, mam zafoliowaną tutaj yy, A Plague Tale Requiem na PlayStation pięć, jeszcze jak widać jest folia. Nawet jeszcze nie odpakowane, także prawdopodobnie to się niedługo pojawi na moim kanale również, także obserwujcie. No i wracamy do retro, proszę się nie bać, że tutaj retro nie będzie. Tutaj ja już mam przygotowane parę gier z Pegasusa. No myślę, że dajcie znać, czy chcielibyście, ale myślałem, żeby na najbliższym materiale Card Fightera na Pegasusa odpalić, bo kupiłem to w grudniu specjalnie na cele kanału, ale tak nie było kiedy tego pokazać, no to może chyba najwyższa pora to odpalić. To jest nówka, to jeszcze ani razu nie było w Pegasusie nawet. Nówka kupiona za AliExpress. No także dajcie znać, czy chcielibyście to. Właśnie na najbliższym materiale retro. No a to wiadomo, to gdzieś się tam w środku tygodnia, czy, czy może też na weekend pojawi, czy live, czy jakiś odcinek. Zobaczymy, pomyślimy też, dajcie znać, jakbyście to widzieli. Proszę się nie tutaj nie zrażać, że to już koniec retro. Nie, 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 tutaj będzie i to, i to. Po to jest te P S pięć kupione, żeby jakieś nowe gry też się pojawiały. Także dziękuję jeszcze raz za dzisiaj i zapraszam do przyszłych materiałów. Cześć!